Dzisiaj człowiek może zbudować przybytek w stu procentach podobny do tego, który wykonał Mojżesz na pustyni.
Today, a man can produce a tabernacle one hundred percent like the one Moses made in the wilderness, but one thing will be missing.
Ale będzie mu brakować jednej rzeczy.
The fire of God will not be there, and that's the most important part.
Nie będzie tam ognia Bożego. A to jest najważniejsza część. Więc możesz patrzeć na inne kościoły i wzorować się na nich.
And so you can look at other churches and imitate the pattern, preach the same doctrine, go to our website and listen to all these messages, absorb them and preach them.
Głosić tę samą doktrynę, wejść na naszą stronę internetową i posłuchać wszystkich tych kazań, przyswoić je i głosić je.
You think you'll build a church?
Myślisz, że tak zbudujesz kościół?
No. You'll build the pattern.
Nie, skopiujesz wzór, zabraknie ognia.
The fire will be missing because the fire depends on a humble man, on a godly man.
Gdyż ogień zależy od człowieka pokornego i pobożnego. I jeśli Bóg nie znajdzie pokornego, bogobojnego człowieka, który drży przed swoją pracą, nie będzie tam ognia.
And if God doesn't find a humble, God-fearing man who trembles at his work, there will be no fire there. The pattern will look the same.
Wzór będzie wyglądał tak samo i można oszukać wszystkich, że jesteś częścią naszego kościoła.
You can fool everybody. We are attached to C F C.
Jesteśmy jednym z tych kościołów.
We are one of the C F C churches.
Jak długo będzie trwała ta chwała?
How long will that glory last?
Gdy Jezus przyjdzie, zedrze z niej tę fasadę i zdemaskuje twój kościół takim, jakim jest, i zdemaskuje starszego brata takim, jakim był naprawdę.
When Jesus comes, he's going to strip that veneer off that and expose your church for what it is, and expose an elder brother for what he really was. Take it seriously, my brothers and sisters.
Potraktujcie to poważnie, moi bracia i siostry.
I'm concerned because I see failures in elder brothers.
Martwię się, bo widzę niepowodzenia u starszych braci.
It disturbs me.
I przeszkadza mi to.
They got the pattern.
Odtworzyli wzór. Kiedy studiowałem historię Kościoła, zadałem sobie pytanie, dlaczego tak jest?
As I've studied church history, I asked myself, why is it a great movement started by a great man of God, by the time it comes to the second generation, just dies out?
Dlaczego ten wielki ruch został zapoczątkowany przez wielkiego męża Bożego, zanim dotrze do drugiego pokolenia, po prostu wymiera. Dzieje się to wciąż i wciąż na nowo.
It's happened again and again and again with every single movement that ever happened in history, church history.
Z każdym ruchem, jaki kiedykolwiek istniał, stało się tak w historii Kościoła.
And as I've studied it, I've studied it because I want to learn from the mistakes of others.
Studiowałem to, bo chciałem uczyć się na błędach innych.
And I don't want to repeat the mistakes other people made.
Nie chcę powtarzać błędów popełnionych przez innych. I nauczyłem się jednej rzeczy.
And I learned one thing. The founder knew God.
Założyciel znał Boga, a jego naśladowcy znali doktrynę.
The followers know the doctrine.
To jest różnica. Założyciel znał Boga.
The founder knew God. Like Elijah, he lived before God's face.
Podobnie jak Eliasz żył przed obliczem Boga, naśladowcy.
The followers, they just know the doctrine.
Oni po prostu znali doktrynę, otrzymali doktrynę i wzór i podążali za wzorem i doktryną, ale Boga tam nie ma.
They got the doctrine and pattern and follow the pattern and the doctrine, but God is not there.
To jak budowanie przybytku bez ognia.
It's like building the tabernacle without the fire. And that's what's happened.
I tak się stało.
The glory of God has departed.
Chwała Boża przeminęła. I jest tam zapisane starotestamentowe słowo Ichabad.
And the Old Testament word Ichabod is written there. The glory has departed.
Chwała odeszła. Więc rozwiązaniem jest stwierdzenie, że każdego z was Bóg może użyć do zbudowania kościoła, jeśli zdecydujesz się na jedną rzecz.
So the solution to it is to determine, any one of you, God can use you to build a church if you decide one thing. Lord, I am determined to climb to the top of this mountain.
Panie, jestem zdeterminowany, aby wspiąć się na szczyt tej góry. Jaki jest szczyt tej góry?
What is the top of the mountain?
Gdzie nic nie robię, Filipian dwa, werset trzy, z egoizmu i nic z pychy.
Where I do nothing. Philippians two, verse three. From selfishness and nothing from pride. And if I discover some selfishness or pride, I immediately repent in dust and ashes before God and say, Lord, that was not this person's fault or that person's fault.
A jeśli odkryję w sobie jakiś egoizm lub pychę, natychmiast żałuję w prochu i popiele przed Bogiem i mówię: Panie, to nie była wina tej ani tamtej osoby, to był mój egoizm, to była moja duma.
It was my selfishness. It was my pride.
Chcę mieć takie samo nastawienie, jakie miał Jezus, który miał zero egoizmu, zero pychy.
I want to have the same attitude that Jesus had, who had zero selfishness, zero pride.
Kiedy jest napisane, żebyśmy postępowali według Jego przykazań, oznacza to, że mamy postępować bez egoizmu, zero pychy.
When it says we are to walk as Jesus walked, it means we are to walk with zero selfishness, zero pride. And like a child learns to walk, we have to learn to walk.
I jak dziecko uczy się chodzić, my musimy nauczyć się chodzić.
It's a long walk.
To długi spacer.
You know, these people who run marathon races in the Olympics?
Czy kojarzysz tych ludzi, którzy biorą udział w maratonach na Igrzyskach Olimpijskich? Czy wiesz, że, że przez trzy cztery lata codziennie wstają i biegają te czterdzieści kilometrów?
Do you know that for three, four years, every day they get up and run those forty kilometers?
Czy myślisz, że tak łatwo zdobywają tę nagrodę na Igrzyskach Olimpijskich?
You think they win that prize in the Olympics so easily? No.
Nie.
They keep their bodies trim.
Utrzymują swoje ciała w dobrej kondycji.
There are a lot of things they like to eat, they don't eat.
Jest wiele rzeczy, które lubią jeść, ale nie jedzą. Wielu rzeczy, które lubią robić, nie robią.
A lot of things they like to do, they don't do.
Muszą wystarczająco odpocząć.
They have to get enough rest and get up early morning and run forty kilometers every day.
Wstawać wcześnie rano i biegać czterdzieści kilometrów każdego dnia.
And then one day you see him standing on top of that podium and getting the first prize in the gold medal.
A potem pewnego dnia widzisz go stojącego na szczycie podium i zdobywającego pierwszą nagrodę w postaci złotego medalu, a ty mówisz, wow, chciałbym tam być.
You say, boy, I'd like to be there. Yes, you'd like to be there. Are you willing to get up and run forty kilometers every morning?
Tak, chciałbyś tam być. Czy jesteś gotowy codziennie rano wstawać i biegać czterdzieści kilometrów?
Are you willing to deny yourself all those rich foods you like to eat?
Czy jesteś gotowy zaprzeć się siebie wszystkich tych potraw, które lubisz jeść? Taką cenę on zapłacił za tym mężczyzną stojącym, za złotym medalem, za wygranie maratonu.
That's the price he paid. Behind that man standing at the gold medal for the winning the marathon lies a history of self-denial.
Kryje się historia samozaparcia. Za każdym Bożym mężczyzną i Bożą kobietą, których Bóg użył, kryje się historia samozaparcia, o której możesz nic nie wiedzieć.
And behind every man or woman of God whom you see God has used is a history of self-denial you may know nothing about. But you can do it if you're willing.
Ale możesz to zrobić, jeśli chcesz zapłacić odpowiednią cenę.
Pay the price. If you're determined to climb this mountain, say, Lord, I want to have the same attitude that Jesus had, who loved the church and gave himself for it.
Jeśli jesteś zdecydowany wspiąć się na tę górę, powiedz: Panie, chcę mieć taką samą postawę, jaką miał Jezus, który kochał Kościół i oddał za niego samego siebie. Pomyśl, jak ty dajesz siebie dla dobra swoich dzieci.
Think how you give yourself for the sake of your children.
Czy jest tu ojciec lub matka, którzy nie poświęcą się dla swoich dzieci?
Is there a father or mother here who will not sacrifice for your children?
Jak wiele poświęcacie dla swoich dzieci?
What a lot of sacrifice you make for your children. Time, energy, money, your life.
Czasu, energii i pieniędzy, swojego życia. Ilu z was będzie tak kochać Kościół?
How many of you will love the church like that?
Właśnie tacy zbudują Kościół.
Those are the ones who build the church. Christ loved the church and gave himself for it.
Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie.
I know that verse.
Znam ten werset.
Many times the Lord has spoken to my heart.
Wiele razy Pan przemawiał do mojego serca. Więc chcesz zbudować Kościół?
You want to build a church?
Można zrobić to tylko w jeden sposób.
There's only one way you can do it.
Musisz to zrobić tak, jak zrobił to Jezus.
You got to do it the way Jesus did it. Love the church.
Kochaj Kościół i poświęć się dla niego.
Give yourself for it.
To znaczy, że nie narzekasz na innych.
That means you don't complain about others. I remember years ago in C F C, it was way back, the beginning of the early days,
Pamiętam, że wiele lat temu w naszym kościele był to początek. Bardzo dawno temu. Kiedy mieliśmy wiele różnych obowiązków wobec różnych ludzi w sprawach konserwacji i sprzątania tego budynku, kiedy to było tylko jedno piętro.
when we had a lot of different duties to different people for the maintenance and cleaning of that building, when it was just one floor.
I był ktoś wyznaczony do czyszczenia toalet na zapleczu.
And there was somebody appointed to clean the toilets in the back.
Ale on się nie pojawił.
He didn't turn up. And my first reaction was, say, what an irresponsible person he is.
I moją pierwszą reakcją było: jaki to nieodpowiedzialny człowiek. Pan natychmiast mi powiedział:
And the Lord told me immediately,
czy mój dom jest twoim domem?
is my house your house?
Powiedziałem, tak, Panie.
I said, yes, Lord.
Więc idź i sam wyczyść toaletę.
Then go and clean the toilet yourself.
Więc poszedłem i to zrobiłem.
So I went and did it.
I obraz, który przyszedł mi do głowy, był taki.
And I, the picture that came to my mind was like this.
Powiedzmy w moim domu, w którym mieszkam, a nie w budynku kościoła, ale w moim własnym domu.
Supposing in my own house where I live, not in the church building, but in my own personal house, if some brother
Jeśli jakiś brat, który mnie bardzo kocha, zgłasza się na ochotnika, mówi: bracie Zac, czy dasz mi przywilej przychodzenia każdego ranka i sprzątania toalety?
who loves me very much volunteers and says, Brother Zach, will you give me the privilege every morning just coming and cleaning your toilet?
O, to bardzo miło z twojej strony. Nie chcę tego, ale on mówi, po prostu chcę to zrobić, bo cię kocham.
I don't want that. He says, no, I just want to do it. I love you so much.
Więc przychodzi każdego ranka i czyści toaletę, ale pewnego dnia się nie pojawia.
And so he comes along every morning and cleans the toilet. And one day he doesn't turn up.
Czy mam zadzwonić i powiedzieć, hej, dlaczego nie przyszedłeś wyczyścić mojej toalety?
What do I call him? Hey, why haven't you come to clean my toilet?
Czy tak zrobię?
Would I do that?
Niemożliwe.
Impossible.
Niemożliwe.
Impossible. Why should he come to clean my toilet?
Dlaczego miałby przychodzić czyścić moją toaletę?
It's my house.
To mój dom. Powinienem być wdzięczny, że robił to przez tyle tygodni.
I should be thankful that he did it for so many weeks. The Lord said, treat my house like your house.
Pan powiedział mi, traktuj mój dom jak swój dom, a będziesz moim sługą.
Then you will be my servant.
I zdecydowałem tego dnia.
And I decided that day,
Panie, Twój dom będzie moim domem.
Lord, your house will be my house.
Twoja rodzina będzie moją rodziną.
Your family will be my family.
Zależy mi na tym, poświęcę wszystko, cokolwiek trzeba.
I will care. I will sacrifice. Whatever it costs, I will never say, that's too inconvenient.
Nigdy nie powiem, że to zbyt niewygodne,
That's too difficult.
że jest zbyt trudne. Nie, nigdy tego nie powiem.
No, I'll never say it.
Bo Chrystus umiłował Kościół i oddał za niego samego siebie.
Because Christ loved the church and gave himself for it.
Tak, ty też możesz zbudować Kościół, ale jeśli będziesz ciągle pytać, ile to będzie kosztować, co muszę poświęcić, Pan powie, zapomnij o tym.
Yeah, you can build a church too. But if you keep on asking, how much will it cost? What is the sacrifice I have to make? The Lord said, forget it. I'll look for somebody else.
Szukam kogoś innego.
You keep on asking, how much will it cost?
A ty ciągle pytasz, ile to będzie kosztować, co będę musiał poświęcić.
What sacrifice will I have to make? Brother, forget it.
Bracie, zapomnij o tym.
Forget it. Go and do something else.
Idź i zajmij się czymś innym.
Go and do business and make some money.
Idź, zajmij się biznesem i zarób trochę pieniędzy. Nie marnuj czasu na budowanie kościoła, a Bóg cię nie użyje przez kolejne sto lat, dopóki nie dojdziesz do miejsca, w którym pokochasz Kościół i oddasz się za niego.
Don't waste your time trying to build a church. God will not use you in a hundred years. Till you come to the place where you love the church and give yourself for it. You say, Lord, I want to do nothing in my life out of selfishness.
I, i powiesz, Panie, nie chcę nic w życiu robić z egoizmu. Tacy są ludzie, którzy naprawdę zbudowali Kościół w różnych miejscach.
Those are the people who have really built a church in different places.
Myślisz, że to doktryna, myślisz, że to dar przemawiania.
You think it's a doctrine? You think it's uh, gifted speaking?
Tak myślisz, ale to nie dar przemawiania.
You think so. It's not gifted speaking. It's a life of sacrifice that builds the church.
To życie pełne poświęcenia buduje Kościół.